W ramach projektu Geoplazma po raz pierwszy w historii wykonano trójwymiarowy model geologiczny Krakowa do głębokości około 500 metrów. Centrum Zrównoważonego Rozwoju i Poszanowania Energii Wydziału Geologii, Geofizyki i Ochrony Środowiska Akademii Górniczo-Hutniczej analizuje na podstawie tego modelu potencjał wykorzystania energii geotermalnej w Krakowie.
Obecne wykorzystanie zasobów płytkiej geotermii w Krakowie jest niewielkie. W tej chwili oceniamy je na około 0,3%. Według analiz, które wykonaliśmy w ramach projektu, w tej chwili istnieje około 220 instalacji.
W laboratorium, w którym jesteśmy, naszym taką domeną jest tematyka pomp ciepła. Tematyka pomp ciepła, czyli odnawialnych źródeł energii, w skojarzeniu również z pozostałymi fotowoltaiką i kolektorami słonecznymi. Pompy ciepła to urządzenia, które umożliwiają nam wykorzystanie ciepła niskotemperaturowego, którego mamy pod dostatkiem w otoczeniu, mówiąc ogólnie, i zagospodarowanie do celów ciepłowniczych. Pompę ciepła można porównać trochę do lodówki, której również wykorzystujemy pewne przemiany termodynamiczne, z tym, że w pompie ciepła nas interesuje ciepło, w lodówce chłód, ale istota działania jest zupełnie ta sama. Odbieramy ciepło na przykład z wód geotermalnych, z wód podziemnych i transportujemy je na wyższy poziom energetyczny, tak aby zagrzać nasze mieszkania czy przygotować ciepłą wodę użytkową.
System składa się z trzech części: źródła dolnego, z którego pobierane jest ciepło, pompy zmieniającej ciepło na użyteczną postać oraz ze źródła górnego, czyli instalacji grzewczych w pomieszczeniach. Jako źródło dolne stosuje się trzy rozwiązania. Sondy pionowe umieszczane w odwiertach, kolektory poziome zakopywane w ziemi na głębokości 1-2 metrów, a także pompy powietrzne czerpiące energię z atmosfery.
Istnieją w tej chwili zapisy w dokumentach miejskich, m.in. w planie gospodarki niskoemisyjnej, które wskazują, iż potencjał wykorzystania płytkiej geotermii to około 100 MW i możliwości zainstalowania około 10 tysięcy pomp ciepła.
Bardzo ważnym czynnikiem jest podjęcie współpracy z instytucjami, firmami, które w dniu dzisiejszym dystrybuują ciepło w sposób klasyczny, czyli z elektrociepłowni. Mamy tutaj bardzo duże nadzieję na dynamiczny rozwój współpracy z Miejskim Przedsiębiorstwem Energetyki Cieplnej w Krakowie.
Bacząc na interesujące rozwiązania nowoczesnych źródeł energii, chcemy zainstalować urządzenia, które będą dostarczały ciepło na potrzeby centralnego ogrzewania czy też ciepłej wody użytkowej przy użyciu źródeł energii bardzo ekologicznych. Są to źródła oparte o panele fotowoltaiczne, o pompy ciepła, o odwierty geotermalne.
W miejscu montażu pompy ciepła eliminujemy całkowicie emisję. Nie ma jakiejkolwiek emisji, nie ma kominów, nie ma spalin, które zatruwają środowisko.
I myślę, że połączenie tych elementów spowoduje, że w perspektywie średnio-długoterminowej wykorzystanie pomp geotermalnych w Krakowie będzie znaczące.
MPEC jest otwarty na nowe technologie i przy udziale pracowników naukowych AGH chcemy stworzyć nowy produkt, który będzie interesujący dla naszych odbiorców. Odbiorców, którzy wręcz oczekują od nas takiego rozwiązania.
Już dziś MPEC pracuje nad ofertą montowania instalacji opartych o odnawialne źródła energii tam, gdzie nie dotarła jeszcze sieć ciepłownicza. Umożliwi to w przyszłości rozwój tych terenów w zgodzie z ekologią.